Siema, siema, tutaj Tori, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i ten film jest bardzo ważny. Część z was może pamięta, jak już jakiś czas temu nagrywałem odcinek, gdzie przedstawiałem wam pewnego hakera, na którego trzeba uważać. Był to haker ze Stumble Guysa, którego jak spotkamy, to trzeba było szybko wychodzić z gry, bo inaczej mógł on nam zabrać nasze konto. To haker, którego dzisiaj wam pokażę, jest jeszcze groźniejszy. Nie chcę straszyć czy coś, ale ponoć gdy się go spotka, to wasze konto od razu jest banowane. Dzisiaj powiem wam wszystko na jego temat, czyli jak można go spotkać, jaki on ma nick, jakim skinem najczęściej gra i tak dalej, i tak dalej, żebyście wszystko po prostu o nim wiedzieli. Ale zanim do tego przejdę, mordeczki, umówmy się, że każdy, kto nie chce, żeby taki haker go kiedyś spotkał, zostawia łapkę w górę pod tym odcinkiem, bo słyszałem, że to przynosi szczęście, więc kto może, to koniecznie lajkujcie. Oprócz tego, jeśli lubicie Stumble Guysa i chcecie na przykład w przyszłości wygrywać gemy za darmo lub Stumble Coinsy, to wystarczy, że zostawicie suba na moim kanale, bo ja dla każdego, kto mnie subskrybuje, będę robił konkursiki, gdzie będziecie mogli wygrywać takie fajne nagrody ze Stumble Guysa. No i warto tutaj wspomnieć jeszcze o tym hakerze, że to nie jest tak, że to jest w 100% pewne, że taki ktoś istnieje. Ja po prostu widziałem wiele odcinków na zagranicznym YouTubie o nim, wiele ludzi, którzy się wypowiadali, że przez takie coś dostali bana i że gdy spotkali tego hakera, to ich konto od razu zostało usunięte, no i po prostu, żeby na niego uważać. No ale pewności nie mamy, więc po prostu chcę wam to wspomnieć, żebyście wiedzieli jak coś. Obiecałem, że jak będzie jakiś nowy haker, to po prostu wam o nim powiem. Ale jak się dowiecie, co ten haker odwala, dobra, nieważne, zacznijmy. Po prostu może zacznijmy sobie od ważnego pytania. No więc, mordeczki, co ten haker takiego odwala? No jest mnóstwo takich rzeczy, które on robi, ale między innymi ten chłop jest takim szefem, znaczy no wiadomo, ja tam go nie chwalę, ale on potrafi wprowadzać sobie do Stumble Guysa co tylko chce. Przykładowo ktoś jakiś czas temu przyłapał go, że chłop normalnie se latał samolotem na mapce. Ja teraz tego nie zmyślam jak coś. Normalnie nawet było tam jakieś nagranie, że chłop latał sobie takim samolotem, śmigłowcem takim czerwonym, którego w sumie widzieliście też chyba na miniaturce. Inni grali sobie normalnie tak jak ja teraz. Widzicie, ja sobie normalnie teraz pykam w Stumbla, a ten chłop normalnie se latał, czajcie? Nie wiem, jak on to robi. Oprócz tego nawet wprowadzał jakieś czołgi, jakieś inne rzeczy do Stumble Guysa. No chłop jest naprawdę jakiś niemożliwy. Też wszystkie skiny wiadomo ma jakie tylko chce, nawet skiny, których nie da się dostać, jakieś swoje własne skiny sobie dodaje. Co ciekawe, chłop co chwilę zmienia sobie nick. Na przykład w jednej giereczce ma czarny, w jednej ma pomarańczowy, w trzeciej ma różowy, czasem ma nawet zwykły biały. I te niki też zmienia i to jest pewien problem, mordeczki. No ale dobra, właśnie tutaj ważne pytanko, jaki ten chłop tak naprawdę może mieć nick najczęściej? I on kryje się pod takimi nickami dosyć podstawowymi, żeby ciężej było go namierzyć i twórcy, żeby nie dali mu bana. No i najczęściej jest to właśnie ten nick player i tam jakieś cyferki. Często występuje pod cyferkami player 7 coś tam, coś tam. Dlatego no tak najczęściej można go rozpoznać, ale zdarzają się też takie gierki, w których ma jakiś inny nick. Dlaczego on jeszcze nie dostał bana, mordeczki? Odpowiedź jest prosta. Twórcy nie potrafią tego zrobić. Chłop tak dobrze to wszystko ukrywa, że jest praktycznie niewidoczny. Zagra sobie parę gierek, później coś takiego klika, że nie da się go namierzyć. No i twórcy nie potrafią po prostu go zbanować. Mimo że zazwyczaj jak ktoś właśnie cheatuje, to szybko go twórcy banują, to tego gościa co jak co, ale no nie potrafią zbanować. Takie wiadomości właśnie o tym doczytałem.
Kolejne pytanko jest takie, czy mamy się go bać? Z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Już wam mówię, mordeczki, dlaczego tak. Dlatego, że jak jakimś cudem byście go spotkali, na co od razu mówię, że jest bardzo, bardzo mała szansa, ale jakbyście go spotkali, to jest spore ryzyko, że po prostu od razu dostaniecie bana. On sobie tak robi, nie wiem, gra gierkę z kimś, ktoś go wkurzy i na przykład od razu sobie tak potrafi zarządzić, że ten gość, z którym przegrał, dostaje bana na swoim koncie i traci całe to konto. Nie wiem, jak on to robi, nie wiem, czy to jest w 100% prawdą, takie coś było mówione na zagranicznym YouTubie. Ja wam tylko przekazuję te informacje, żebyście wiedzieli, więc to jest rzecz, która on robi, no na szczęście tylko w Stumble Guysie szkodzi, nic takiego, że na przykład wam telefon cały zhakuje czy coś, tylko jedynie w Stumble Guysie, ale no nie zmienia faktu, że jest to niefajne na pewno. Ale tak jak mówiłem, szanse, że go spotkacie, są bardzo małe, no bo jaka jest szansa, że akurat sobie odpalicie gierkę i akurat będzie ten gość, jak w Stumbla gra pewnie milion graczy, jak nie więcej, no i akurat wy o tej samej godzinie co on będziecie grali. No raczej szansa jest bardzo mała, mordeczki, na to, więc tym się po prostu nie stresujcie. Jak go zobaczycie, to nie wiem, czy coś da po prostu jak wyjdziecie, czy nie. Wydaje mi się, że on po prostu, to też nie jest tak, że on każdego gracza, z którym gra, banuje czy hakuje. Po prostu na przykład jak go ktoś wkurzy, czy nie wiem, nie będzie mu się podobał skin kogoś, czy coś takiego, no on ma jakieś duże, dziwne powody, ciężko go zrozumieć, no ale no taki jest ten haker. I teraz ważne pytanko, na jakim regionie on gra? Bo mordeczki, jeśli gracie na regionie Europy, to nie bójcie się, tutaj jesteście bezpieczni, myślę, że każdy z nas gra prawie na Europie, on gra na Azji, więc jedynie jak sobie zmienicie na Azję, to wtedy będzie można go spotkać, tam jakieś szanse, ale też małe. On nie gra na regionie Europy, więc tutaj na spokojnie, on jest gdzieś pewnie z Azji, albo po prostu się kryje i dlatego udaje sobie ciągle tą Azję, no ale tam możemy go jedynie spotkać. Tutaj na regionie Europy nie, więc jak gracie na ustawieniach w regionie Europy, to spokojnie, tutaj akurat się nie musicie bać. No i kolejne pytanko, jakimi skinami gra najczęściej? I tutaj jest kilka odpowiedzi, bo albo gra on takimi skinami, których w ogóle nie ma w Stumble Guysie, które w ogóle nie są dostępne. On sobie dodaje kogo chce, na przykład z jakichś bajek, różne postacie czy coś takiego. Z horrorów też czasem gra, co jest w ogóle straszne. Ale oprócz tego on często lubi grać właśnie tym zwykłym skinem, takim, który tam na przykład koło mnie biegnął przed chwilą, tylko że teraz spadłem. No, tym takim po prostu podstawowym, on często nim sobie pyka. Więc to jest też tutaj, mordeczki, bardzo ważne, że no pod takim skinem można go spotkać. I co do tego hakera, tak jak wam mówiłem, myślę, że nie ma co się go bać, no bo raz, że on po prostu w Azji głównie gra, to jest pierwsza rzecz, a dwa jest taka, że jest mega mała szansa na jego spotkanie, no ciężko po prostu w tym samym czasie tutaj zagrać co on, z tego co tam czytałem, nie wiem ile w tym prawdy, mordeczki, to on też gra w takich późniejszych trochę godzinach, no ale myślę, że na pewno go nie spotkacie, więc no nie ma co się bać, tylko po prostu chciałem wam powiedzieć, żebyście wiedzieli, że ktoś taki jest, żebyście uważali na niego, no bo lepiej chyba o nim wiedzieć niż nie wiedzieć, co nie? No ale najbardziej rozwaliło mnie to, że chłop se lata samolotami albo jeździ czołgami po normalnej mapce. Przecież to jest aż nie do zrozumienia, jak on to robi i jak twórcy go nie potrafią zbanować. Naprawdę to jest, mordeczki, dziwne.
Ale tutaj warto też wspomnieć o tym, czy jest więcej hakerów takich jak on. No i oczywiście, mordeczki, odpowiedź brzmi tak, jest więcej takich hakerów. Ja jak jakichś nowych tutaj namierzę, będę miał jakieś informacje o nich, żeby nagrać taki cały odcineczek, no to oczywiście wam to zrobię. I będę was informował o każdym nowym hakerze, więc warto mieć tutaj subika na moim kanale. Hakerzy są w każdych grach, to nie jest tak, że tylko w Stumble czy coś, w Brawlu też ich mamy dużo i tak dalej. Dlatego no po prostu chciałem wam wspomnieć o tym hakerze, żebyście wiedzieli. Tak jak mówiłem, nie mamy pewności, czy na pewno to jest w ogóle wszystko prawda, czy to nie jest zmyślone przez kilku youtuberów z zagranicy, żeby sobie zrobić content czy coś, ale no kilka takich dowodów tam dawali dosyć, w które można wierzyć i wyglądały dosyć realistycznie, więc możliwe, że ktoś taki rzeczywiście istnieje. Czy on dalej gra w Stumbla? Bo to było w sumie tak gdzieś z miesiąc temu pokazywane, może już od tego miesiąca mu się to znudziło, już tego nie robi. Mi się tam wydaje, że gra dalej, ale jakaś szansa, że już nie gra, też jest. No więc, mordeczki, ciężko dokładnie powiedzieć, jak to będzie, no myślę, że nie macie się czego bać, ale po prostu chciałem was o tym poinformować. A no właśnie, jeszcze zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mordeczki, propos tego hakera, on generalnie jak już wejdzie do jakiejś gierki, to nie ma opcji, żeby tej gierki nie wygrał. Ma takie cheaty, że może sobie robić co chce, no mówiłem wam wcześniej o tych samolotach i tak dalej, on sobie może przelatywać, ma większe skoki, może sobie tak szybciej biegać niż my wszyscy normalnie, więc no co wejdzie on do jakiejś gierki, no to można powiedzieć, że nie wiem, minie 10-15 sekund, a on już jest pod metą i tam czeka. Dlatego no praktycznie nie ma szans z nim wygrać, jak już zagracie z nim giereczkę, więc nawet jakby ktoś chciał spróbować go pokonać, to nie dacie rady po prostu, bo on ma takie cheaty, że się nie da. Trzeba by też było mieć cheaty. <laughs> No, więc nie ma szans po prostu na zwycięstwo z tym gościem. Ale okej, mordeczki, ja się powoli będę już z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek z tej serii wam się podobał. Jeśli chcecie, żebym dalej pokazywał wam kolejnych hakerów, to zostawcie łapkę w górę i w ogóle możecie subskrybować mój kanał, jeśli lubicie Stumble Guys, albo więcej takich ciekawych odcineczków. Sorki, że w ogóle już tutaj nie mam kamerki, ale niestety troszkę mi się rozładowała, no i musiałem już tak to dograć. Ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Widzimy się w kolejnych odcineczkach, do zobaczonka. A jak tutaj dotrwaliście, to możecie mi napisać w komentarzu haker. Wtedy będę widział, że oglądacie do końca. Trzymajcie się, do zobaczonka wszystkim. Hejo!